Tadeusz Różewicz w gościnie u Henryka Tomaszewskiego w Muzeum Zabawek. Jak cicho jest spotkać mima. Jak dobrze, że pan nie mnoży słów. Odbyła się taka piękna pantomima. Starych artystów dwóch, aktor i poeta, spotkało się pod koniec wieku i mówią o zabawkach. Milczą o człowieku. Dwie siwe głowy, dwie zabawki znalazły dla siebie cudowny kąt na progu wielkiego cienia. Ja miałem celuloidowego murzynka od taty, spał w pudełku po gilzach solali, a ja drewnianego pajaca, który poruszał się za sprawą sznurka, to od mamy. Pan Henryk powiedział słowo mama i otworzyła się niebieska brama. Potem zamknęła się. Staliśmy na śniegu, dwaj uśmiechnięci chłopcy, zatrzymani w biegu, w biegu do czego? Może do radości? A może do Boga, który nie gra w kości? Ten wiersz napisał Tadeusz Różewicz, będąc w Karpaczu, z wizytą swojego przyjaciela Henryka Tomaszewskiego w jego mieszkaniu, w którym Henryk Tomaszewski gromadził od lat zabawki, pajacyki, różne inne elementy przedstawień, ponieważ kochał lalki. Ta jego kolekcja stała się początkiem Muzeum Zabawek, które możemy dzisiaj zwiedzać w Karpaczu. W poprzednim vlogu o Tadeuszu Różewiczu mówiłam, że przyjaźnili się od wielu lat. Poznali się w latach sześćdziesiątych we Wrocławiu, w którym Tadeusz Różewicz mieszkał, a Henryk Tomaszewski przyjechał z Poznania jako tancerz i mim i w połowie dwudziestego wieku założył tam Teatr Pantomimy, który istnieje do dziś i nosi jego imię. Henryk Tomaszewski urodził się w roku tysiąc dziewięćset dziewiętnastym w Poznaniu, w rodzinie niemieckiej i przez całe życie pragnął być tancerzem. Szkolił swój talent, a przede wszystkim pragnął być mimem. Zrewolucjonizował sztukę pantomimy, ponieważ przed Henrykiem Tomaszewskim była to sztuka wyrażana przez jednego człowieka. On sprowadził pantomimę do wyrażania jej. Stworzył po prostu przedstawienia składające się przez, z wielu ról, ról mimicznych. Obchodzimy właśnie w tym roku setną rocznicę urodzin Henryka Tomaszewskiego i Teatr Pantomimy we Wrocławiu przygotował wiele specjalnych jubileuszowych przedstawień. Jeżeli jesteście z Wrocławia lub okolicy, zapraszam do odwiedzenia Teatru Pantomimy we Wrocławiu, aby obejrzeć te przecudne przedstawienia. Ale wracam do Henryka Tomaszewskiego i jego pobytu w Karpaczu. Jak mówię, stworzył Muzeum Zabawek, przyjeżdżał do niego Tadeusz Różewicz i dzięki Henrykowi Tomaszewskiemu Zakoń-, zakochał się w Karpaczu i tych górach i zapragnął być tutaj pochowany, o czym mówiłam w poprzednim filmie z Karpacza. Odwiedźcie wie, aha, za mną jest świątynia Wang, ponieważ Tadeusz Różewicz i Henryk Tomaszewski zostali pochowani na w cmentarzu augsbursko-ewangelickim. Zwiedźcie ten cmentarz. Za mną jest, jak już powiedziałam, świątynia Wang. Oba pomniki ze sobą sąsiadują, ponieważ tak jak za życia byli przyjaciółmi Różewicz i Tomaszewski, tak po śmierci zostali obok siebie pochowani. Na pewno zwrócicie uwagę na różną formę tych pomników. Pomnik Tadeusza Różewicza to jest granit w kształcie książki, natomiast pomnik Henryka Tomaszewskiego to jest sztuka ludowa. Taka właśnie sztuka z gór, sztuka pochodząca z Karpat. Mamy tu na tym pomniku nie tylko nazwisko, ale również, że był twórcą, twórcą polskiej pantomimy, teatru pantomimy, o którym, które, który uważał za swoje dziecko i powiedział o nim tak: rzuciłem na glebę ziarno, ale mam nadzieję, że nawet kiedy mnie za, nie, zabraknie, to ziarno będzie wydawało plon. I miał rację, tak jak, tak jest do dziś. Teatr pantomimy we Wrocławiu istnieje nadal i przygotowuje przepiękne przedstawienia, więc jeżeli będziecie w Karpaczu, to jak już powiedziałam, wjedźcie na Śnieżkę, zwiedźcie y, świątynię Wang, ale nie zapomnijcie wstąpić na cmentarz przy świątyni Wang, aby zobaczyć ten przepiękny pomnik Henryka Tomaszewskiego i jego przyjaciela Tadeusza Różewicza. Dziękuję, do zobaczenia.
Jest akurat.